Dobry wieczór, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu Wisły Kraków z Ruchem Chorzów. Jest z nami trener gości, pan Jarosław Skrobacz.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie trenerze, poprosimy o komentarz do meczu.
Może na samym początku tak nietypowo, ale naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem i myślę, że wszyscy tu obecni, czyli słowa uznania w stosunku do kibiców jednej i drugiej drużyny, bo rzadko się gra w tak wspaniałej atmosferze, przy tak wspaniałym dopingu. Także życzyłbym sobie i myślę, że nie tylko ja, żeby takie spotkania w takiej otoczce zdarzały się jak najczęściej. Co do meczu, troszeczkę na to spotkanie wyszliśmy spóźnieni. Myślę, że pierwsze 15-20 minut gdzieś byliśmy zagubieni. Myślę, że część zawodników, a może nawet i cały zespół, nie byliśmy sobą. Na pewno to były takie minuty, gdzie Wisła na naszym tle wyglądała lepiej, prezentowała się lepiej, ale jeszcze raz powtarzam, myślę, że to było sporą zasługą naszą, że my graliśmy niedokładnie, po prostu chyba byliśmy zbyt wystraszeni. Z każdą minutą później było lepiej, końcówka pierwszej połowy już należała do nas. Oczywiście niewykorzystany rzut karny boli, to może nie tyle to, że się go nie wykorzystało, ale troszeczkę o sposób wykonania na pewno możemy być poirytowani tym faktem. Druga połowa, myślę, że dążyliśmy do zwycięstwa po strzeleniu bramki. Seria rzutów rożnych, niewykorzystane okazje. W tej drugiej połowie wyglądaliśmy już naprawdę momentami tak, jakbyśmy chcieli. Summa summarum remis. Na trudnym terenie, także przyjmujemy to z pokorą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań. Nie ma pytań. W takim razie dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze.
Chyba wszystko powiedziałem.
Do zobaczenia, tak. Witamy Państwa po przerwie. Jest z nami trener Wisły Kraków, pan Jerzy Brzęczek. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Poprosimy na początek o kilka słów komentarza.
Na pewno było to trudne spotkanie, patrząc na sytuację przed tym meczem, 3 porażki z rzędu, przyjeżdża do nas lider, tak więc było widać dosyć dużo napięcia, ale również takiej dużej motywacji. Myślę, że pierwsza połówka w naszym wykonaniu była bardzo dobra.
Kontrolowaliśmy grę oczywiście, obroniony rzut karny również przez Mikołaja dawał nam prowadzenie do przerwy. W drugiej połówce dobrze rozpoczęliśmy, mieliśmy myślę gdzieś 15 minut, gdzieś tak około 60 minuty taki moment, gdzie straciliśmy kontrolę w środkowej strefie. Przeciwnik miał dosyć, dosyć dużo stałych fragmentów gry i w tym momencie straciliśmy bramkę wyrównującą. Później zmiany dokonane w tej drugiej połówce, w tej drugiej części tego meczu, jak gdyby znowu stworzyły nam sytuację w końcówce, tak więc na pewno myślę, że z jednej strony pozostaje niedosyt, z drugiej strony ważny punkt, 2 tygodnie przerwy, pracy nad tym, żeby przygotować się do tej ostatniej fazy jesieni, która nas czeka i w meczach ligowych, jak również w meczach pucharowych. Dziękuję.
Dziękuję i czekamy na Państwa pytania. Michał Knura?
Dobry wieczór, trenerze. Chciałem o Dora Hugiego zapytać, bo nie wiem, czy dobre określenie to, że się tak panowie trochę w cudzysłowie przeprosiliście, bo wszedł na boisko, ale chyba dał dobry sygnał po tym, że nie grał w tym sezonie jeszcze i rzeczywiście podania, mógł mieć asystę, gdyby tam był gol też w doliczonym czasie gry. Dobra reakcja zawodnika.
Nie musieliśmy się przepraszać, ponieważ Hugi po zakończeniu tamtego sezonu miał informację przekazaną, jakie jest nasze podejście. Na tą chwilę został z nami w klubie, ma ważny kontrakt, tak więc cały czas jak gdyby nie był w żaden sposób szykanowany, cały czas pracował. Dzisiaj wszedł na boisko i na pewno myślę, że dał dobry impuls, był bliski zdobycia bramki. Myślę, że też w dwóch sytuacjach troszeczkę więcej dokładności przy tych podaniach otworzyłoby drogę partnerom, ale na pewno to był pozytywne wejście Hugiego. Myślę, że również wszystkich pozostałych zawodników, którzy weszli w drugiej połówce, dali nam dodatkową dużo jakości, która była bardzo ważna w tym fragmencie meczu.
Michał Knura ponownie?
Jeszcze chciałem zapytać o skład obrony, a szczególnie o lewą pozycję, bo tam Jaroch, zabrakło dzisiaj Wachowiaka. Jak to wyglądała ta sytuacja u was przed meczem?
Jeżeli chodzi o Jarocha, zdecydowaliśmy się na ustawienie Bartka na lewej stronie. W ostatnich tych tygodniach bardzo dobrze funkcjonował i w treningu wyglądał Konrad Gruszkowski, dlatego też w tych ostatnich meczach na pewno z lewej strony mieliśmy trochę problemów. Krystian Wachowiak po koronawirusie w jakiś sposób i te ostatnie mecze jak gdyby fizycznością nie jest na takim poziomie, jaki był przed chorobą, tak więc taka decyzja i myślę, że patrząc na całą pracę defensywną naszej linii obrony, myślę, że Trzeba powiedzieć no, duże słowa uznania dla Borisa Moltenisa, który dla niego jest to drugie spotkanie, nie był przygotowany do końca, ale jest bardzo agresywny, bardzo dobry w tych pojedynkach bezpośrednich, tak więc na pewno z każdym tygodniem w moim odczuciu będzie fizycznie też lepiej wyglądał i na pewno da jeszcze więcej tej drużynie.
Mateusz Miga.
Dobry wieczór, trenerze. Chyba usłyszałem, że powiedział pan, że w drugiej połowie przez moment straciliście kontrolę nad meczem. Mi się wydaje, że w drugiej połowie to Ruch dominował na boisku i to dosyć mocno. Wisła stworzyła sytuację dopiero w doliczonym czasie gry.
Powiedziałem, że straciliśmy kontrolę przez około 15-20 minut, tak więc myślę, że początek w naszym wykonaniu był ok. W tych minutach między chyba 55 a 70 minutą, kiedy zaczęliśmy robić zmiany, to był ten moment, kiedy Ruch objął jak gdyby tą kontrolę nad meczem, a to wynikało przede wszystkim z jednej bardzo ważnej rzeczy, ponieważ przestaliśmy rozgrywać piłkę od bramkarza, graliśmy długie piłki i tak straciliśmy de facto bramkę, tak? To jest to, co w jakiś sposób, na co zwracamy bardzo uwagę i oczywiście również wynikało to może z tego, że w pierwszej połówce już narzekał Igor na ból mięśnia czworogłowego i też w jakiś sposób może pewna taka obawa z jego strony przed uderzeniem piłki długiej, dlatego też wybijaliśmy tą piłkę niepotrzebnie z tego piątego metra. Patrząc przede wszystkim w tym momencie przed zmianami w tej środkowej strefie boiska, przy tych długich piłkach, w tym fragmencie meczu nie mieliśmy rosłych zawodników, dlatego też te pojedynki powietrzne przegrywaliśmy i to powodowało, że wtedy Ruch objął tą kontrolę nad tym środkiem pola.
Grzegorz Wojtowicz.
Czyli z tej analizy właśnie wynika, że pan trochę spóźnił się ze zmianami, bo po prostu ta reakcja nastąpiła już po stracie bramki, natomiast kilka minut wcześniej już było widać, że jak Ruch zrobił podwójną zmianę, że ta gra się wam wymyka pod kontroli. Zresztą te pierwsze 10 minut też było bardzo słabe. Czy Ruch może nie atakował, ale Wisła też nic nie grała, więc znowu jak gdyby ten problem, co robić, gdy się prowadzi, jest nierozwiązany, no bo w sumie tak, że jeszcze był rzut karny w pierwszej połowie też z niczego. Także no, czy generalnie na tą połowę, na tą przerwę reprezentacyjną planuje pan jakiś taki mocniejszy trening, bo chyba te przygotowania pod względem fizycznym drużynie wystarczyły na miesiąc dobrej gry.
Bardzo ciężko trenowaliśmy w okresie przygotowawczym i bardzo ciężko trenujemy w każdym mikrocyklu, tak więc myślę, że to nie jest problemem. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem już na wczorajszej konferencji, mamy na początku tygodnia Testy, badania wydolnościowe, testy szybkości, tak więc będziemy mieć porównanie z tego, do tego, jak robiliśmy te badania na rozpoczęcie sezonu. To jest jedna kwestia. Druga kwestia, myślę, że te zmiany też były powodowane czasem, momentem tego, co się dzieje, jakie mieliśmy też sytuacje związane z urazem, to co wcześniej powiedziałem już Igora, ale to wynikało przede wszystkim z tego, że nie utrzymywaliśmy się przy piłce ze względu na to, że wykopywaliśmy tą piłkę z piątego metra. I to powodowało przede wszystkim ta kwestia słabszych warunków i tej walki w powietrzu.
Michał Knura.
Wspomniał już pan o tych planach na przerwę reprezentacyjną, ale no, Wisła nie ma rezerw. Czy jakiś sparring też planujecie, żeby niektórzy chłopacy trochę pograli?
Oczywiście będziemy grać w przyszłym tygodniu w piątek sparring, ale na tą chwilę również wyjeżdżają zawodnicy na reprezentację. Na reprezentację wyjeżdża Biegański, Duda i Talar. Również powołanie otrzymał Momo Cissé. Ci zawodnicy, którzy mogą grać jeszcze w CLJ, najprawdopodobniej jutro Skrobański i Starzyński zagrają w CLJ. Również w następnym tygodniu jest kolejka ligowa, tak więc niewykluczone, że oni również jeszcze w następnym tygodniu zagrają, żeby mieć również tą praktykę meczową. Tak więc w piątek następny gramy sparring
W Dobczycach.
w Dobczycach, tak? W Dobczycach. Myślę, że akurat no wielu zawodników, tak powiedziałem, ci, co grali w ostatnio mniej, będą w tym meczu wykorzystani.
Są jeszcze pytania do trenera? Nie ma, w takim razie dziękujemy bardzo i życzymy dobrej nocy.
Dziękuję, dobranoc.